Serdecznie witam. Serdecznie witam męża pani Marii, długoletniego dyrektora, pana Władysława Madeja. Zniknęła mi z zasięgu oczu córka, pani Ania Kruk. To dzięki niej właśnie udało się mi nawiązać kontakt, dotrzeć do państwa Madejów. Ślicznie dziękuję za to, że państwo nie tylko podarowali nam na dzisiejszą wystawę materiały, ale że jesteście państwo. Tak jak zapraszałam, że tak powiem, odważyła się pani Maria nam pierwszy tekst przeczytać. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. No i jeśli mogę prosić o taką chwilę ciszy teraz, mimo że to kawiarenka, no i trzeba rozmawiać, ten jeden moment. Słuchamy pani Marii.
Proszę. Wiersz jest nader poważny i ma tytuł Morze. Może na starej klamce zostanie ślad mej dłoni. Może ktoś z pamiętnika do nieobecnej zadzwoni. Może będę w igłach ogrodowej szasny. Może kwiat forsycji przypomni czas wiosny. Mała wiewióreczka żywe epitafium czeka, a ja jej orzeszków rzucić nie potrafię.
Wiersz pochodzi z 2015 roku. Jeśli Państwo zwróciliście uwagę, pani Zyta urodziła się w roku 1926, a wiersz powstał 2 lata przed jej śmiercią. Piękny wiersz. Poważny i piękny. Dziękujemy ślicznie. Ale widzę, że kolejka się nam ustawia miłośników poezji, więc zapraszamy.
Że tak powiem, miłośniczkę poezji, ale przede wszystkim kolejną trzebińczankę z urodzenia, z krwi i kości. Więcej, to jest osoba, która, no nie wiem, Alu, czy jedną kawiarenkę opuściłaś? Dwie może? Dwie, ale to tak z musu, bo Ala na co dzień mieszka w Chorzowie, ale nam tutaj dzielnie kibicuje, chyba polubiła też ten nasz klimat. Miło nam, że jest z nami i że dzisiaj przeczyta dla nas.
Znam. Znam miejskie zaułki i ścieżki nad Sołą, i kajak bez wiosła, i krzyże wokoło. Znam zielone wzgórza i szare doliny. Mam namiot miłości, w nim grzechy bez winy. Mam wielkie bogactwo pytań pod powieką. Skąd idziesz, przechodniu? Kim jesteś, człowieku?
Smutne to, mój bakałarzu, że ci się zwycięstwa marzą. Suniesz w swoim szkolnym czynie, jak ów wielbłąd przez pustynię. Raz do roku, bakałarzu, na etacie i na stażu obdarują cię szejkowie starą drachmą, a ktoś powie: do oazy, bakałarzu, tam, gdzie wszyscy z garbem włażą. Allah da ci nowe paski, a ty zwiążesz lotne piaski i znów pójdziesz, bakałarzu, poprzez wydmy, które parzą. I na przełaj z kolką w boku, tak jak zawsze, jak co roku.
Pięknie.
Wierzba w parku z żalu płacze w drobnym deszczyku.
Za przydrożną siostrą. I za czym płacze jeszcze? Zieloniusieńka sosna nigdy nie jest naga, wiąże swoje piaski, gdy je rwie huragan. Białopienna brzoza z czarnym butem w trawie sepleni cichutko na ludzkie bezprawie, a świerk słucha ciekawie. Buk w swoim śródlesiu twardy i wyniosły, bo jego ramiona wysoko urosły, spóźniony na wiosnę, ale już w jesieni, całowany słońcem, pięknie się czerwieni.